Laudetur, proszę Państwa. A więc już w piątek wieczorem albo w sobotę poznamy kandydata Koalicji Obywatelskiej na prezydenta. Pewnie wkrótce potem poznamy też kandydata PiS-u. Nie mogą też zwlekać w nieskończoność. Kolejne bardzo ważne wybory. Proszę Państwa, to są nie mniej ważne wybory niż wybory 15 października. Przecież jeśli chcemy dokończyć jakiekolwiek zmiany instytucjonalne, musimy mieć prezydenta, który nie będzie kimś takim jak pan Duda, no. Czyli słabymi wątpliwościami, żeby tutaj wziąć pewne tłumaczenie z języka hiszpańskiego, a może nawet nie słabymi. Jest tak fajnie, że Koalicja Obywatelska robi prawybory, no bo jednak bardzo to demokratyzuje proces. Tu nie można powiedzieć, że coś jest ustawione. Wbrew pozorom Sikorski wcale ma nie tak mało zwolenników, a sytuacja wojenna, no teraz mamy taką dynamizację tej sytuacji, spore obawy w związku z tymi zezwoleniami amerykańskimi na ataki w głąb Rosji do 300 kilometrów, to jednak jakoś tam sprzyja Sikorskiemu. Jest, więc Platforma jednak tu się jako formacja zarzuca się Tuskowi wodzostwo, ale mocno demokratyczna przy takich bardzo ogólnych, dostępnych dla wszystkich członków Koalicji Obywatelskiej prawyborach. Z drugiej strony szeroko zakresowa. Trzaskowski i tu PiS będzie w kółko uderzał w Trzaskowskiego jako lewaka, podczas gdy w takich sensownych zachodnich kryteriach Starego Zachodu Trzaskowski jest co najwyżej jakimś centrowym liberałem. Jeśli nawet nie centrowym liberałem, z odchyleniem, uwaga, tak, w stronę prawicową. Nie wiem, kiedy byłem półtora roku temu w Madrycie, to powiem szczerze, tam zdecydowanie łatwiej wszędzie w centrum miasta było zobaczyć flagę LGBT, tę tęczę, i to tak wyraźnie tęczę ucharakteryzowaną na flagę LGBT dumy gejowskiej i lesbijskiej, niż flagę Hiszpanii czy flagę Unii Europejskiej. Serio. Bo powiem szczerze, mam tu mieszane uczucie. Ja tak jestem strasznym lewakiem, to wiem dla tych części komentujących, które przestałem odpisywać tej części komentującej. Przestałem na wieki wieków. To strata mojego czasu. Ale wróćmy do prezydenta, bo te dygresje nas za daleko zaniosą. Tak jak dla mnie, obie te kandydatury będą ok. Niezależnie od niektórych niezbyt mądrych wpisów na twicie Sikorskiego. Sikorski, jego doświadczenie z Rosją, fantastyczna żona, tak z mojego punktu widzenia fantastyczna żona i jednak pozycja na arenie międzynarodowej czyniłyby go bardzo dobrym prezydentem, ale i Trzaskowski, tym, którzy pieprzą te głupoty o tym, że lewak, że nie będzie mógł... Pani Mosbacher. No dla tych, którzy nie pamiętają, kto też proszę sprawdzić w necie, nie damy rady tu zrobić wszystkiego. Już to środowisko kontaktuje się z Trzaskowskim. W Stanach, w przeciwieństwie do Polski, mimo wszystko, mimo tych wielkich obaw co do Trumpa, zawsze wygrywa pewna zasada. Dłużej klasztora niż przeora. Decydują pewne interesy naszego państwa, naszego bloku gospodarki amerykańskiej, polityki amerykańskiej i nie będziemy się obrażać. W Polsce PiS na przykład nie jest zdolny do takiej polityki i to zresztą bardzo cieszy, bo tym łatwiej tracą władzę. Więc powiem, i Sikorski, i Trzaskowski będzie doskonałym kandydatem. A teraz jeszcze jedno.
Do młodych, którzy nie są polites. Tu jeden z fajnych, ulubionych komentujących pisze, wie pan, młodzi, którymi rozmawiam, to chyba jakiś student UW, nie są polites. Mówią, że na wybory nie pójdą, że mają to w nosie. No to ja powiem tak, oj słuchajcie, no nie pójdą, to nie pójdą. Ja pamiętam takiego pana Legierskiego, jakiejś organizacji LGBT Lambda, który powiedział, że nie pójdzie głosować na Komorowskiego, odda głos na Dudę, uwaga, bo Platforma Obywatelska nie załatwiła legalizacji związków partnerskich, związków jednopłciowych również i w związku z tym zagłosował na Dudę. No to, co potem pan Duda mówił o osobach LGBT, nie bardzo odbiegało od takiej klasycznej mowy nienawiści jakiegoś Czarnka czy Jędraszewskiego, więc powiem tak, jeśli ktoś należy do kategorii idiotes i nie pójdę, bo nie załatwili już aborcji czy związków, no bo nie dopuszczamy się, że ci ludzie będą głosować na kandydata PiSu, raczej już na jakiegoś Mentzena. No bo wiadomo, niskie podatki zbawią nas wszystkich i totalna deregulacja. A jeśli ktoś nie pójdzie, nie pójdą ci młodzi, co oczywiście bardzo poprawia sytuację kandydata PiSu. No dobrze, niech sobie strzelają w stopę. Ja mogę powiedzieć, my jesteśmy dziadersami. Jak to ktoś fajnie powiedział, <laughs> ja się nie boję, ja mam raka. Także tu naprawdę idźmy tłumnie. Tu mobilizacja będzie miała kluczowe znaczenie. A obaj kandydaci są bardzo dobrzy. Kto zacz będzie konkretnie, zobaczymy już w piątek, sobotę. Ramen, do zobaczenia na wyborach.